Nazywam się Magdalena Beczek. Moje życie jest związane z Puławami, było właściwie, bo tam chodziłam do liceum, a teraz dostałam indeks na studia prawnicze w Gdańsku i tam właśnie będę przebywać przez najbliższe 5 lat. Jestem w fundacji od 2,5 roku i muszę powiedzieć, że fundacja dużo mi dała, bo oprócz tego oczywiście tych możliwości poznania ludzi i spotkania ich, to doświadczam takiej głębokiej więzi, która jest w fundacji i właśnie za to wszyscy tutaj przyjechaliśmy, aby podziękować. Przyznanie stypendium pozwala mi na przyjeżdżanie na obozy, które są niezwykłą formacją. Integrujemy się razem, poznajemy, możemy spotkać przyjaciół, z którymi rozmawiamy o różnych rzeczach. Nie tylko są to ogólnikowe informacje, jak się nazywasz i skąd jesteś, ale także każdy, kto ma jakieś indywidualne pasje, które są być może rzadkością, możemy je bliżej poznać. Znajdę na pewno kogoś, z kim mogę porozmawiać o filmach japońskich, o książkach niderlandzkich pisarzy i tak dalej. I właśnie to dała mi fundacja, tę możliwość poznania niezwykłych, ambitnych ludzi. No cóż, muszę przyznać, że ta pielgrzymka jest podziękowaniem za 10 lat fundacji, dlatego jest wyjątkowa. I chociaż żar leje z nieba, to wszyscy są tutaj radośni, bo te 10 lat sprawiło, że wiele osób znalazło szansę na przyszłe, na rozwój i być może te szanse zostaną kontynuowane dalej. To znaczy mam nadzieję, że fundacja będzie trwać nie tylko kolejne 10 lat, ale także dłużej i kolejni ludzie poznają się nawzajem i to jest właśnie meritum tej sprawy.